Hej, z tej strony Emilia. Zapraszam Was dzisiaj na filmik nietypowy. Mianowicie chciałabym Wam pokazać moje rośliny, które posiadam w mieszkaniu. I jest to troszeczkę taka odpowiedź na Wasze prośby, ponieważ oglądacie często moje filmy storczykowe, których mam kilka na kanale. I pytaliście wielokrotnie, oraz dostaję również niejednokrotnie wiadomości prywatne, żebym pokazała, czy posiadam, przede wszystkim czy posiadam i jeśli tak, to jakie rośliny doniczkowe, takie domowe. Bardzo chętnie zrobię taki film, ponieważ naprawdę mam, wydaje mi się, że piękne rośliny. Od razu krótka notka na wstępie. Pamiętajcie, że ja nie jestem żadną specjalistką, jeśli chodzi o hodowlę roślin. I to, co Wam tutaj powiem, to, co Wam pokażę, może odbiegać, wiecie, od jakichś takich ustalonych norm. Nie mam nawet takiej książki, która prawi o odpowiednim hodowaniu i pielęgnowaniu roślin, tych, które posiadam. Chociaż mam w planach zakupienie jednej takiej pozycji, którą gdzieś tam ktoś polecał i która wydaje mi się bardzo atrakcyjna, przede wszystkim rzetelna, jeśli chodzi o wiedzę. Dlatego jeśli macie jakieś komentarze, uwagi dotyczące tego, na przykład co powiedziałam na temat danych kwiatów, to czujcie się jak najbardziej w powinności o napisanie, o pouczenie mnie nawet czasem, ale oczywiście w sposób kulturalny. No i co, przechodzimy już może do treści tego filmu, czyli pokażę Wam moje kwiatki. Zacznijmy od kwiata, którego szczepkę otrzymałam od teścia. Mówi się na niego wężownica. Muszę Wam powiedzieć, że ma przepiękną według mnie osłonkę, którą wyszperała mi moja mama na giełdzie. Uwielbiam oczywiście mamę i osłonkę. <laughs> Jeśli chodzi o samego kwiata, to w mojej opinii nie jest specjalnie trudny w hodowli. Podlewam go raz na tydzień, czasem co dwa. Przede wszystkim sprawdzam w podłożu, czy tego potrzebuję. Spójrzcie, wypuścił też szczepkę, więc myślę, że chyba jest mu u mnie ok. A ta druga szczepka to jest robiona przeze mnie z liścia. Kolejnym do pokazania jest paprotka, którą trzymam na podwieszanej półce nad TV. Słyszałam, że telewizor wytwarza jakieś tam prądy, które ten kwiat wyłapuje i bardzo lubi. Nie wiem, czy tak jest, ale na pewno służy jej to miejsce.
Około 2 tygodnie temu przesadziłam ją, gdyż oddałam część teściowi, od którego notabene oryginalnie pochodzi właśnie ten kwiat. Mam wrażenie, że teraz jest taka zmęczona przeprowadzką, no i ma większą doniczkę, a sama jest jeszcze mała. Mam nadzieję jednak, że mi się rozrośnie, bo zaczynałam od jednego kłącza i ona cudnie zwiększyła swoją objętość. Bardzo lubię, a podlewam co około 2 tygodnie, też sprawdzam oczywiście podłoże, czy tego potrzebuję. Nie ucinam tych sztucznych elementów, że tak powiem, ale chyba myślę, że powinnam zacząć. Następna będzie anginka. Pamiętacie ją skądś? Mi się kojarzy z podstawówki, bo tam było ich sporo. Dostałam szczepkę od mamy, no i stała się drzewem. Mówiąc szczerze, powinnam ją częściej chyba podlewać, bo przez to, że stoi na stole, zapominam o niej i widzę, że liście jej tak podsychają. Nie wiem, jak profesjonalnie nazywa się ten kwiat, ale otrzymałam szczepkę od mojej dentystki. Było tam może 3 albo 4 listki początkowo. Ona miała taki okaz, że się aż w nim zakochałam. Stoi teraz u mnie na lodówce i super zwisa, przez to, że jest na górze. Ciężko mi czasem dotknąć ziemi i sprawdzić, czy chce pić. Przez co, zobaczcie, chyba w tej chwili ją przelałam.
Uwielbiam w ogóle te liście, bo one tworzą się tak zgrabnie z łodygi, że mnie to <laughs> normalnie zachwyca. Jak będzie dłuższy, to tak pomyślałam sobie, że utnę go i ukorzenię, przez to tak jakby zagęszczę i będzie, myślę, ładniej wyglądał. Ten kwiat stoi również na lodówce i tak średnio go lubię. Ma małe listki i w sumie nie zaskakuje mnie jakoś niczym, ale kto wie, może się wreszcie w nim <laughs> zakocham. Dlatego na razie, widzicie, ma taki średnią doniczkę i osłonkę również. To są moje maleństwa. Pieniążki kupione na przecenie w Biedronce, niemal nieżywe. Wyobraźcie sobie, że te dwa maluchy to szczepki większych dwóch, które już zdążyły podrosnąć, wyratowane wcześniej. Te tutaj hoduję dla mamy i teścia. O, to te oryginalne maluchy niby miały być miniaturami, ale chyba nie będzie <laughs> tak, jak właśnie miało być. Udało mi się uratować je i pamiętam, że za dwie sztuki zapłaciłam wtedy chyba 7 zł. Podlewam je tak zwykle raz w tygodniu. Na oknie w kuchni stoi też mój Beniamin, który również, jak się domyślacie, ma jakąś swoją historię. Dostałam go od koleżanki, z którą kiedyś mieszkałam. Sama wyjechała i chciała go zostawić, więc go przygarnęłam. Było to ponad 9 lat temu. Sam kwiat różnie się miewał, ale teraz chyba mu całkiem, myślę, dobrze. Ma takie same podłoże, co kilka lat temu. <laughs> Jest dosyć mało wymagający, lubi, zauważyłam, słońce oraz takie zraszanie od góry liści.
Kolejny ukochany mieszkaniec to tak zwany ogórek. To jest ulubiony kwiat mojego męża. Kupiliśmy go w Ikei ponad chyba 6 lat temu i był bardzo, bardzo, bardzo mały. Ostatnio <laughs> zasłużył na, powiedzmy, lepszą doniczkę. Ogólnie to wiem, że to są takie doniczki ogrodowe, ale mi się takie podobają i może je przyozdobię jakimś sznurkiem, czy nie wiem, czymś tam innym, to wtedy może będą wyglądały troszeczkę lepiej. W każdym razie pielęgnuję, powiedzmy, ogórka w ten nieskomplikowany sposób. Podlewam po prostu rzadko, bo to kwiat, który ma w sobie wodę i ją kumuluje. I powiem Wam szczerze, że bardzo go lubię. Tego malucha, jak się domyślacie, też bardzo lubię. W sumie nie wiem dlaczego aż tak bardzo, może przez to, że ma takie piękne liście. Kupiłam go w Biedronce jako mały okaz, a w tej chwili bardzo ładnie się zagęszcza i myślę też, że wygląda wdzięcznie. Nie jest wymagający w hodowli, podlewam średnio raz w tygodniu. Widzicie tę małą szczepkę? To przywiozłam z naszego wspólnego wyjazdu z mamą z Ukrainy. Powiem Wam, że uwielbiam zabierać takie pamiątki z różnych miłych miejsc, bo dobrze mi się potem kojarzą, no i ponoć kradzione lepiej rośnie. Nie no, śmieję się. Ostatni kuchenny domownik to niby aloes. Mówię niby, bo taki prawdziwy chyba wygląda inaczej. Co sądzicie? To też upominek od teścia i widzę, że ma super przyrosty. Muszę go chyba rozsadzić. Podlewam co tydzień lub nawet rzadziej, patrząc oczywiście na suchość ziemi.
Znajdujemy się teraz w mojej sypialni, gdzie na moim parapecie zobaczyć możecie kilka kwiatów. Wcześniej pokazywałam Wam szczepkę drzewka szczęścia. To jest jego matka, można tak powiedzieć. Miałam kiedyś tę roślinę, ale niestety przelałam, bo ważna rzecz jest taka, że posiada w swoich liściach dużo wody i nie można podlewać jej zbyt dużo i często. Ten okaz mam od mojej mamy, ale zanim go wstawiłam na parapet w naszej sypialni, nieco go uformowałam. Aby wyglądało jak drzewo, zawsze obrywam liście z łodygi, zostawiając 4-6 liści najmłodszych, powodując tym samym, że łodyga nie jest wąska, wiotka i dzika, no i staje się podobna wtedy bardziej do drzewa. Idzie wtedy bardziej w szerokość, nie w długość, dzięki temu rośnie jak drzewko. Co teraz pomyślicie? Może co niektórzy parskną śmiechem. To są dwie szczepki, które dostałam od mamy, a ona ma piękne te rośliny. Niestety u mnie został tylko jeden liść, ale żyje. Mam nadzieję, że przetrwa i będzie tak piękny jak u mojej mamy. Trzymajcie za to kciuki. Kolejny nabytek z Biedronki. Ogólnie polecam stamtąd kwiaty, ale przed ustawieniem w domu proponuję dokładnie je przejrzeć, bo może się okazać, że ma jakieś robactwa. Tak też było i u mnie, ale już jest ok. Przeszedł kwarantannę. Tu są dwie sztuki, o ile się nie mylę, to gatunek bez dziurawych liści, ale może się mylę? Mnie się podoba i bez. Rośnie jak szalona i uwielbiam. Podlewam raz w tygodniu.
Z boku w odosobnieniu znajduje się zamia, która ma dobre kilka lat. Wcześniej była w salonie, ale potem jak dobiły mi go moje dzieci, <laughs> musiałam zmienić jej miejsce. No, myślę, że odbije, mam taką nadzieję. To jest taki kwiat, który ma w korzeniach bulwy z wodą, przez to nie polecam podlewać go często. Gdy czujecie nawet, że ziemia jest sucha, proponuję podlewać go po prostu rzadziej. Kolejna monstera jest w mojej łazience. Kupiłam ją w Leroy Merlin jako bardzo, ale to bardzo małą i powiem Wam szczerze, że zaskakująco szybko zaczęła się rozrastać. Oczywiście nie, żebym się nie cieszyła. <laughs> Podpórka nie dała rady, więc stwierdziłam, że oprę ją o ścianę, no i padło na łazienkę. Myślę, że całkiem nieźle się tu ma, bo cały czas widzę nowe liście, które oczywiście są, jak widzicie, dziurawe. Podlewam ją raz w tygodniu i chyba nie muszę mówić, że również absolutnie uwielbiam tego gagatka. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani, że kwiaty, które Wam pokazałam, będą jakąś taką inspiracją może dla Was. Dajcie znać, co Wy posiadacie u siebie w mieszkaniu, czy macie jakieś ulubione może, albo coś, co możecie mi też polecić, coś, co jest takie dosyć proste w uprawie, coś, co nie potrzebuje jakichś specjalnych nakładów finansowych, ale przede wszystkim czasowych, bo takie kwiaty są chyba najlepsze. Ja powiem Wam szczerze, chyba najbardziej lubię właśnie ostatnimi czasy, nie te takie typowe kwiaty z kwiatostanami, tylko takie, które mają przepiękne zielone liście i różne kształty tych liści właśnie powodują, że mogę całkowicie sfiksować na ich punkcie, tak jak widzieliście.
Więc czekam na Wasze informacje, czekam na to, co sobie tam wypatrzyliście takiego fajnego. Jeśli Wam się filmik podobał, to dajcie kciuka w górę, zostawcie, tak jak mówię, komentarz oraz, jak co najważniejsze, subskrybujcie. <laughs> Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam, pa pa!